O, jaki to był trudny dzień. Już nie mieszkam w tym domu, ale cały czas sobie grałem w Amonga i oglądałem filmiki na YouTubie. Oglądałem też filmiki Rabka009 Minecraft i bardzo mi się podobały, dlatego polecam też oglądać jego filmy. A teraz czas iść się gdzieś przespać, ale tutaj jest taka zimna ta trawa. Nie chcę na niej spać. A ogólnie no to starzy już śpią. Nie wiem, gdzie oni śpią, ale gdzieś w ukrytym miejscu. Co oni to zrobili? Serio? Pożałują jeszcze za to. Jeszcze pożałują. Dobra, idę do domu. Tak, po cichaczu. Czy niczego nie ma? Cicho. Trzeba się zakraść. O, marchewka. Marchewki. O, dużo tych marchewek. Ukradnę im wszystko, co tam mają. W tych trudnych czasach może się przydać, ale idę na górę. Cicho muszę być, bo nie wiadomo, gdzie ci starzy śpią. Dobra. Cicho. O, tutaj ziemniaczki zostawiłem. Ten dziwnie wygląda, ale też wezmę. Tutaj nic i... Ach. Co się stało w moim pokoju? Jest tutaj tylko łóżko. Dobra. Boże się nie prześpię, ale tu? Nie wiem, co się dzieje. O nie, ci starzy jeszcze pożałują. Tutaj było moje biurko, komputer. O, wszystko miałem. A, no to teraz czas się przespać. O, teraz szybko wstaję o 6. Dobra? Jeszcze szybko, bo muszę zdążyć uciec z domu, zanim się starzy jeszcze obudzą. Więc się obudzą o 6. A co to jest za tajne przejście? Uuu, czy to jest? Nie. Uuu, ciekawe rzeczy, dobra. Już jest. Muszę iść, muszę iść. O, bo jeszcze zdążę łóżko wziąć i to wszystko, co potrzebuję. Wziąłem łóżko. Ale tam mam dużo miejsca. Niż 128, 120. O, uciekłem. O, uciekłem. Dobra, dobra, idę do pracy. Okej, ale teraz można się tutaj zagościć. Tak ogólnie jak jest kilofik, to sobie pokopię. Bo czemu by nie?
Na razie taką małą norkę sobie wykopię. Aby mi się dobrze żyło. Mam już gdzie spać. Dobra. Dużo pieniędzy, trochę tego żelaza. I to na walkę zostawię, bo się przegrzeje w tej zbroi. Ale strzały, łuk. Ciekawe rzeczy tam ukrywali. Miecz. No, wszystko tutaj mają. Nic i? Jakąś głowę mają. A wezmę fajne trofeum. Dobra. Jeszcze jestem tutaj, więc z żelaza chyba już nic nie zrobię. Dobra, ale tak ogólnie to już starzy są w pracy, więc można się zakraść trochę. I? Dobra, tutaj będę przechowywać. Ja jeszcze się trochę zdrzemnę tego. Jest 8:28. Tylko za tym, no to gdzieś tutaj jest mój telefon. Tutaj. Gdzieś go zgubiłem. No dobra, te materiały to mogę tutaj odłożyć pieniądze. I tego tajemniczego ziemniaka i głowę. I ogólnie to wszystko, co mi jest potrzebne. Dobra. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Ej, a ty znowu, tak? Oj nie, tak to my się nie bawimy. Stawiam ci jedyneczkę i powiadamiam rodziców. Hihi. Dobra, do widzenia. Chcę, żebyś został ze mną dłużej. Włącz kamerkę. Nie, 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 proszę pani, teraz naprawdę nie mogę, jestem w... Możesz, nie możesz, znowu jakieś wytłumaczenie. Szybko, poczekaj jeszcze chwilę, pani, poczekaj. No szybko, szybko włączaj, niedługo będziesz miał kolejną lekcję. No, już, już, już. O już, dobra, dzień dobry. Dobra, co ty tak się kryłeś? Nie wiem, ale dobra. Z tobą to jeszcze będę musiała trochę porozmawiać, ale teraz już nie ma czasu. Do następnej lekcji. A, i pamiętaj, a następna lekcja chyba będzie trwała 30 minut, więc po niej masz być od razu gotowy, żeby ze mną porozmawiać, a teraz idź na kolejną lekcję. Dobra, dobra, stara babo. Ach, już lepiej tutaj, żebym siedział. W swoim łóżku, ale na skrzynce sobie usiądę i... Dobra, gramy na angielskim. Tak, dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, dobra. Rozłączam się już. Gramy, okej.
Amonga. Czu, czu. A czemu nie może? Może Minecrafta pogramy? Nie. Ja po prostu dostałem bana za X-ray. A, rozumiem. No to na razie takie ostrzeżenie. Wiem, wiem. Dlatego będę musiał na innym koncie kopać diaksy na X-rayu, bo wiesz, tam mogą nakryć zawsze. Tak. Dobra. Jesteśmy razem impostorami. Jest! Dobra, ale ja teraz muszę kończyć, bo baba chce, żebym coś z nią załatwił. Dobra, no to cześć. Dobra, załatwiając z tobą, tak naprawdę musisz złożyć przysięgę, że się poprawisz. Ale proszę, proszę pani, proszę pani, nienawidzę ciebie. Musisz się poprawić. Do końca semestru zostało 2 tygodnie. Jeżeli się nie poprawisz, wylecisz ze szkoły. Dobra. Dobra, ale pracą dodatkową będzie ścinanie drewna. Co pani powiedziała? Musisz zetnąć dla mnie 2 drzewa. Oczywiście brzozowe. Jedno brzozowe, drugie dębowe. Dobra, dobra, cześć. Dobra, no dobra, nara. Dobra. A znowu jest religia, więc sobie mogę olać i w tym czasie zacząć kopać. To dla facetki. No drzewo dębowe. Tylko jak się teraz to wysłać? Nie wiem. Jedno. O, tak. O, trochę tego mam. Po 5. I w tych internetach znaleźć jakiś domek za te pieniądze, bo to naprawdę grube pieniądze. Mogę skupić za każde 2 żelaza 1 emerald? To takie ceny. Dobra i o, jakiś tutaj no, będzie można by hotel wynająć. Dobra, tak mi się kojarzy coś. Tak, tak, tak. I ten hotel. To jakiś tam słaby domek, ale tam jeszcze trochę wystarczy tylko popracować. Dobra. Będę pracować w sklepie chyba niedługo. Dobra. Teraz jest... O nie, test z matematyki. Dobra, szybko, szybko. Dobra, ile to jest? Nic nie rozumiem. Nic nie rozumiem. Ups. Bunt trochę był. Zniszczyłem sobie chałupę, ale jakoś można naprawić? Chyba można. Tylko ja znam pewne sposoby na radzenie sobie w takich ciężkich sytuacjach. I idealnie. O czym teraz przetopić? Dobra, w domu coś się znajdzie.
Dobra, zniszczę trochę domu. Dobra, myślę, nie w moim pokoju, nie, nie, nie. Tak, żeby się nie zorientowali, czyli tutaj się chyba nie zorientują, jak gdzieś w rogu sobie poniszczę trochę. O, ci rodzice są trochę ślepi. Dobra, i jeszcze gdzieś tutaj pod tą skrzynką trochę poniszczę. O, tutaj. Dobra. Buntem trzeba sobie zawsze poradzić. To był ostatni raz chyba. Się aż tak zbuntowałem. Teraz czas przetopić to na kamień. O nie, pominąłem lekcję. Przepraszam, nie było mnie. Dobra, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Teraz jest drugi polski i wiecie chyba co. Tak, kartkóweczka. Macie na nią 2 minuty, 12 pytań. Ej, ale pani przesadza, pani przesadza, a teraz daj mi to drewno, ale jak? Po prostu. Musisz mi pokazać na kamerce. Nie ma tak. Właśnie pan Głupek powinien być cały czas przygotowany. Dobra, dobra, pokazuję drewno. Jak widzi pani, trochę brzozy, trochę dębu. Dobrze. Następnym twoim zadaniem będzie tak jakby posiadanie szóstki. Ej, jak to? Dobra. Dobra. A teraz pisz tą kartkę, zostało ci pół minuty. Dobra, strzelam, strzelam. 0 punktów. Pięknie. Ach. Oni starzy za chwilę wracają. Nie mogę stąd wychodzić. Mam nadzieję, że baba z WF-u nie... Albo baba z WF-u może wymagać dużych przestrzeni. Dobra, muszę salę szybko sobie przygotować, tak jakby. Oni za 5 minut, za 4 minuty. 3 minuty, za 2 minuty, za minutę i o, już się zaczyna WF. Dobra, teraz będą musiały być podskoki, dlatego ups. Tylko róbcie. Ej, a ciebie, a nic, nic, co, dziwne dźwięki? Okej. Skaczemy. Dobrze, skaczemy. Teraz biegamy w kółko. Ej, za mało miejsca. Dobra, tutaj będzie łatwiej. Szybko, szybko, niech pani poczeka, pani poczeka. Pani poczeka, pani poczeka. Za czym ma pani czekać? Już pani... Dobra, już możemy. Mogę to zrobić. Dobra, róbcie kamerki i ja... Dobra, zabawa. O, bardzo fajnie sobie w innym miejscu. Jesteś chyba w piwnicy. Dobrze.
Dobra, koniec WF-u. I pamiętajcie, prześlijcie mi filmik, jak robicie 100 pompek, ale, nie ma żadnego ale. Dobra. Dobra, pani, pan się nie zorientuje, że 20 jej wyślę. Już. Dobra. Puk, puk. Muszę być cicho. I to by już było na tyle. W drugiej części. Dzisiaj jest trochę dłuższa część, ale lekcje online były. I nic złego się nie stało, oprócz tego, że trochę ponownie się zniszczyło. Nie wytrzymały ten materiał, ale jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i jeżeli chcecie trzecią część, to też zostawcie łapkę w górę. Bo trzecia część już mam przygotowany scenariusz. No to na razie, pa! Pa, pa! O!